Izba Pamięci Terroru Komunistycznego mieści się w budynku, gdzie ulokowany był areszt Urzędu Bezpieczeństwa w Tomaszowie Lubelskim, funkcjonujący w latach 1944-1956. Główna siedziba znajdowała się po drugiej stronie ulicy w willi doktora Cybulskiego, tzw. Cybulówce. Placówka UB mieściła się również przy ulicy Zamojskiej. Ciężkie przesłuchania nierzadko kończyły się śmiercią aresztantów. Chowano ich pod osłoną nocy w bezimiennych grobach. Miejsce to bardzo szybko doczekało się miana Smocza Jama, a nawet rzeźnia. Pomieszczenia aresztu znajdowały się w piwnicach. Panowała tam wilgoć potęgowana przez nieszczelne rury kanalizacyjne. Więźniowie katowani na przesłuchaniach, chwilę wytchnienia od tortur spędzali w karcerze. Piec, który znajdował się w areszcie, nie miał szans ogrzać pomieszczeń, ale nierzadko służył do zadawania dodatkowych cierpień więźniom. W nocy z 13 na 14 listopada 1945 roku oddział pod dowództwem Karola Kostka-Kosteckiego odbił 70 więźniów aresztu UB. Dla zwiedzających udostępnione są pomieszczenia dawnego aresztu Urzędu Bezpieczeństwa przy ulicy Lwowskiej 64. Prezentowana jest tam wystawa informacyjna dotycząca działalności aparatu bezpieki w powojennej Polsce. W głównej siedzibie Urzędu Bezpieczeństwa, tzw. Cybulówce, mieści się obecnie stacja sanitarno-epidemiologiczna. Więźniami tomaszowskiej Smoczej Jamy byli żołnierze struktur partyzanckich działających w rejonie Tomaszowa Lubelskiego. Wśród nich był m.in. Jan Leonowicz Burta, który zginął 9 lutego 1951 roku w zasadzce zorganizowanej przez Grupę Operacyjną UB we wsi Nowiny. Jego zwłoki były wystawione przez 2 tygodnie na widok publiczny przed budynkiem Urzędu Bezpieczeństwa. Pochowane zostały w bezimiennym grobie, być może nawet na placu przed budynkiem.